W kolejnym porannym rozruchu i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Troszkę jeszcze kamerę poprawię. O. Dobrze, zatem bierzemy się do pracy. Zwykły marsz. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy, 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 idziemy. I kopnięcia przed siebie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Unosimy wysoko kolana. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Kołysanie bioder prawo, lewo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kołysanie bioder po skosie. Raz, taka niewygodna pozycja. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ósemki biodrami. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze. I skręty tułowia lewo, prawo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz wypuszczamy rękę do przodu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Witam serdecznie wszystkich. Zapraszam do wspólnego porannego rozruchu, krążenia kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. W drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I krążenia stopy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, <clears throat> siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga stopa. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I pięta do przodu, do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Witam serdecznie wszystkie osoby nowe na porannym rozruchu. Zapraszam do wspólnych ćwiczeń. Teraz, jeżeli damy radę, spróbujmy to samo wykonać w powietrzu, czyli pięta w powietrzu, palce w powietrzu. I raz. I się nie przewracamy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, oj, dziewięć, dziesięć. Zagapiłem się i się przewróciłem. Druga noga. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Dobrze. Teraz spróbujemy zrobić taki wypad do przodu, prosta tutaj linia, czyli tak wzdłuż prostej linii taki wypad do przodu. Tak? Próbuję. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Fantastycznie, super. Rozluźniamy wszystko. Trzy głębokie wdechy i wydechy. Wdech, wydech, wdech, wydech i wdech, wydech. Bardzo dobrze. Skręty głowy lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Krążenia głowy w jedną stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Drugą stronę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Skręty tułowia lewo, prawo w ten sposób. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I unoszenie naprzemienne rąk do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz wypad nogi ze skrętem do boku. Tak? I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Stoimy sobie na jednej nodze i wymachy nogi przód, tył. Stoimy sobie na jednej nodze. Możemy się podeprzeć ścianę, możemy bez ścian i wymachy nogi przód, tył. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobrze?
Ręce na biodra i wymachy e, obu rąk do przodu. Taki raz, czyli wyprost do przodu. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wyprost do góry. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wyprost do boku. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Wyprost do tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Bardzo dobrze. Rękę tutaj po przekątnej kładziemy na biodro i taki ruch zewnętrzny tutaj o wykonuję. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo i raz, dwa, ręka, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Ręce na dole w ten sposób i na dół. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Teraz taki ruch tu i tu. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Witam serdecznie wszystkich, którzy oglądają mój poranny rozruch i zapraszam do wspólnych ćwiczeń. I zginanie, prostowanie kolan. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga to samo. Jeżeli ktoś się przewraca, niech się podeprze ścianę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. I takie ćwiczenie wyprostne, które kiedyś żeśmy wykonywali, pokażę je w lekkim skosie, czyli raz, dwa, trzy, cztery, tak? Próbujemy. Raz, dwa, trzy, cztery, dwa, dwa, trzy, cztery, trzy, dwa, trzy, cztery, cztery, dwa, trzy, cztery, pięć, dwa, trzy, cztery, sześć, dwa, trzy, cztery, siedem, dwa, trzy, cztery, osiem, dwa, trzy, cztery, dziewięć, dwa, trzy, cztery, dziesięć, dwa, trzy, cztery. Fantastycznie. Rozluźniamy wszystko. I teraz prawy łokieć do lewego kolana. Raz, dwa, trzy, <clears throat> cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Ręce na klatkę i lewo, prawo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Teraz ręce góra, dół. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Rozluźniamy wszystko i taką pozycję statyczną spróbujemy. Chwytamy się pod kolano, trzymamy pozycję. Taka trudniejsza pozycja, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga noga to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Fantastycznie. Rozluźniamy wszystko. I takie pół przysiady. I raz, jak się ćwiczy. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. Teraz po przekątnej wysuwamy rękę i odstawiamy nogę. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. I druga strona to samo. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć i dziesięć. Super. I klaśnięcia z przodu i z tyłu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. To osoby, które dadzą radę, niech się chwycą tutaj za stopę. Dociskamy pośladek do pięty i trzymamy pozycję. Oczywiście nie tańczymy, tylko trzymamy pozycję. Damy radę, czy nie damy rady? Zobacz. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Druga noga to samo. Chwytamy się w zestaw skokowy, piętę dociskamy do pośladka i trzymamy pozycję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Super. Sześć głębokich wdechów i wydechów. Wdech, wydech, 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 wdech, wydech i wdech, wydech. To było, proszę Państwa, ostatnie ćwiczenie w tym porannym rozruchu. Dziękuję wszystkim za komentarze, żeście dużo dzisiaj tutaj napisali. Fajnie, dziękuję wszystkim. Witam serdecznie, witam, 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 witam. I po angielsku, i po polsku komentarze. Super, fajnie. Dobre pytanie, że przy kręczu karku można wieszać się na drążku. Nie zawsze jest to dobry sposób, bo można się załatwić. Pamiętajcie, kręcz karku to jest wszystko połączone z barkami. Tutaj najczęściej jest mięsień kapturowy mocno napięty i mięśnie wokół tego mięśnia kapturowego. Jeżeli zrobimy taki ruch, to dla osoby zdrowej nie ma to wielkiego znaczenia, natomiast osoba z kręczem karku to może poczuć dwie skrajności, albo niesamowitą ulgę, albo potworny, lawinowo narastający ból. W zależności od tego, co kto poczuje, taki będzie efekt. Albo totalnie źle, albo może być fajnie.
Czy te ćwiczenia poprawiają kondycję? Na pewno poprawiają, tylko no, e, dla to, to są ćwiczenia, taka kategoria wiekowa, no nazwijmy to umownie <clears throat> osiemdziesiąt plus, no w porywach może siedemdziesiąt plus, tak według mojego rozeznania. W związku z powyższym e, ja mam sześćdziesiąt cztery lata, e, więc dla tej kategorii wiekowej na pewno będzie to poprawa kondycji, tym bardziej jeżeli jest osoba słabsza. Natomiast jeżeli jest osoba silna, młoda, to ten poranny rozruch jako taka przyjemna rozgrzeweczka przed trudniejszymi ćwiczeniami będzie bardzo dobry. Także dziękuję wszystkim za uwagę, do miłego zobaczenia w następnym filmie i zapraszam jutro o tej samej porze.